Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie zarządzania czasem minusy. Jakie są minusy w zarządzaniu czasem? Czasem. Zacznę z tego, że no po prostu minusy mm, zaczynają się z tego, że nie możesz gdzieś wyjść, no gdzie chcesz, dlatego że masz swój czas zawsze zaplanowany i po prostu wykonujesz te zadania, które są zaplanowane. Nie możesz dodać jakieś zadanie w swój na przykład dzień, dlatego że cały dzień u ciebie jest po prostu zaplanowany. To najbardziej taki duży minus w zarządzaniu czasem, że nie możesz terminowo wydzielić jakiś czas na, no, albo na kogoś, albo dla rozrywki, albo coś no po prostu nawet ważnego, no nie za bardzo możesz wydzielić swój czas na wykonanie no, jakichś dodatkowych zadań. Dlatego, że wszystko jest u Ciebie zaplanowane. Jeżeli był ten filmik korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał i jeżeli masz pytania, zapytaj w komentarzu.